Kochamy teatr!
No, barszczyk już zjedzony. To co, zaczynamy rybki, nie? No ale serio muszę jeść wszystko, tata? Ten karp zaciąga mułem. A skąd to wiesz niby? Ja jeszcze rozumiem. Jakby to było trzy lata temu, jak ze stryjkiem łowiliśmy, no ale te są ze sklepu. Ja cię bardzo przepraszam, Marcin, ale ja się nie zgadzam. Tamten karp był o niebo lepszy niż ten kupiony z Tesco. A skąd to niby stryjek je? Jadł stryjek? Nie. No, jemy, jemy. Czy ty się dobrze czujesz? Chowaj ten telefon, zanim matka zauważy. No tata żyć nie daje normalnie. A, już chowam. Matko boska, stryjek skąd to wziął? No jak skąd? Ze sklepu. Dobrze, wuja! Cicho, smarku, bo ci jeszcze Mikołaj rózgę doniesie do pakietu. No, nareszcie święta takie, jakie powinny być.